Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Szanowni Państwo. Projekt ustawy o zmianie ustawy o zawodach pielęgniarki i położnej wprowadza zmiany w ustawie związane z potrzebą wdrożenia do przepisów prawa krajowego regulacji wynikających z przepisów dyrektywy 2024/505 Parlamentu Europejskiego i Rady z dnia 7 lutego 2024 w sprawie zmiany dyrektywy 2005/36 Wspólnoty Europejskiej w odniesieniu do uznawania kwalifikacji zawodowych pielęgniarek odpowiedzialnych za opiekę ogólną, które odbyły kształcenie w Rumunii. Szanowni Państwo, w przypadku, ja powiem tak, ja odniosę się tylko do pytań, które są związane z tym projektem, bo padło tutaj dużo, dużo pytań, natomiast chciałabym się odnieść do pytań związanych z projektem. Jeśli chodzi w tej chwili o liczbę pielęgniarek, to mówimy o 4 pielęgniarkach, które spełniają określone wymogi. Jeśli chodzi o hipotetyczną liczbę przyszłych pielęgniarek, dopóki nie zostaną złożone wnioski do okręgowych izb pielęgniarskich, nie będziemy w stanie oszacować, ale na chwilę obecną mogę powiedzieć, wysypu nie ma. Więc tak naprawdę tutaj bardziej chodzi o to, żebyśmy uregulowali coś, co powinno być uregulowane. Jeśli chodzi o zatwierdzanie kwalifikacji, to tak jak już tutaj wybrzmiało kilkukrotnie, tym zajmują się samorządy pielęgniarskie, które to w jasny i przejrzysty sposób mają dookreślone reguły i zasady, dzięki którym udzielają i notyfikują dokumenty. Szanowni Państwo, jeśli chodzi o konsultacje ze środowiskiem, to bardzo dziękuję. Pani poseł Wicha już wspomniała, że uwag żadnych nie było, zwłaszcza ze strony samorządu zawodowego. Natomiast pytanie też było, czy będzie jeszcze jakakolwiek regulacja związana z kolejnymi ewentualnymi krajami. Szanowni Państwo, w tej chwili nie ma takiej potrzeby, natomiast być może nastąpi taka możliwość w przypadku wejścia do Unii Europejskiej kolejnego kraju, więc to jest jedyne i bardzo dziękuję.